Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj jest mi niezmiernie miło poinformować Państwa o tym, że już została skończona budowa naszego pierwszego w Polsce mini osiedla Stara Bawaria w miejscowości Stara Iwiczna pod Warszawą, dosłownie około siedmiu do ośmiu kilometrów do Warszawy. No i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak to się prezentuje, trochę opowiedzieć o tej inwestycji. Także zacznijmy. Tutaj mamy trzy takie budynki. Każdy budynek ma swoją kolorystykę, na przykład tamten ostatni, co przed chwilą pokazywaliśmy, on jest taki bardziej e, ciemniejszy, natomiast ten pierwszy ma taką cegłę zabytkową, e, tak to nazwijmy. E, no i ten budynek na przykład po środku, on ma takie kolory czerwieni oraz brązu. No i tutaj zbliżamy się mm, do naszych e, budynków i możemy sobie zobaczyć, że mamy skrajne lokale oraz środkowe lokale. Skrajne lokale są e, tak zwanymi połówkami od bliźniaków, jak to nazywamy, ponieważ ma się tylko jednego sąsiada za ścianą e, i dookoła ma się e, taki większy ogródek. Mm, środkowe lokale też jak najbardziej posiadają ogródki, tylko że są one nieco mniejsze. No, możemy się sobie przejść. E, tutaj teraz z Wami jesteśmy e, na parkingu. E, na jeden lokal przysługuje dwa miejsca postojowe i w tamtym miejscu będzie troszeczkę później brama wjazdowa. No i teraz chciałabym też Wam pokazać, że każda działka oczywiście jest ogrodzona. Mamy taką siatkę, która nam pozwala się zorientować, gdzie w ogóle ta działka się zaczyna, w jakim miejscu się ona kończy. I możemy też sobie tam w sumie wejść. Tutaj mamy taką furtkę. Widać trochę trawy. <laughs> Właśnie układamy zawsze na każdej inwestycji trawę z rolki oraz oczywiście sadzimy tuje. Mamy takie klinkiety na elewacji, duże okna, właśnie tuje. Jeżeli chodzi o sąsiednią działkę, którą przed chwilą widzieliście, no to już nic tam takiego większego nie powstanie, ponieważ plan miejscowego zagospodarowania na to nie pozwoli. Sprawdzaliśmy to specjalnie. A jeżeli chodzi o media, to wszystkie media w przypadku tej inwestycji są miejskie, czyli gaz, woda, prąd, kanalizacja. E, jeden z trzech budynków już posiada praktycznie wszystkie media, reszta powinna niedługo też e, zacząć posiadać, za około dwóch tygodni, także niebawem. No i teraz zbliżamy się tutaj do mm, środkowego budynku. Widzimy, jak to się prezentuje z daleka. I teraz mamy możliwość zobaczyć, jak to wygląda z takiej perspektywy. Oczywiście mamy napis Stara Bawaria, ponieważ jest to bezpośrednio nazwa tej inwestycji. Stara, ponieważ lokalizacja do tego nawiązuje, czyli Stara Iwiczna. No i Bawaria, ponieważ od lat stosujemy właśnie taką technologię układania cegły, czyli styl bawarskiego wiązania. I właśnie w ten sposób powstała nazwa tego miasteczka, czyli Stara Bawaria. No i zbliżamy się do ostatniego budynku i zobaczcie, jaką kolorystykę posiada ten budynek, czyli tutaj dominujące są takie odcienie beżu, czerni, brązu. Oczywiście duże okna, klinkiety na elewacji wszędzie oczywiście posiadamy, żeby to się później fajnie podświetlało, żeby było widać po zmroku, gdzie idziemy i żeby też budynki się lepiej prezentowały. No tutaj też można zobaczyć, że ta działka jest dosyć spora. Ogólnie te działki, jeżeli chodzi o te większe lokale, to mm, są większe <laughs> w porównaniu do tych mniejszych lokali, a same ogródki to mają około stu sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu metrów kwadratowych. E, Także tutaj już wszystkie lokale zostały wyprzedane. Bardzo fajna okolica, wszystkim się bardzo podoba. No na przykład tamci klienci to już nie chcieli zwlekać i sobie zażyczyli już powolutku zaczynać działać z wykończeniem, także tam już działają pełną parą ekipy od wykończenia. Tworzą piękno. No i tutaj możemy zobaczyć tą kolorystykę, bardzo fajnie została przekazana nawet przez kamerę. No i teraz mm, chciałabym Was zabrać, e, żeby pokazać ten mm, większy lokal. Także pójdziecie ze mną, pokażę wszystko, postaram się Wam jak najbardziej opowiedzieć. No i oczywiście tutaj mamy takie drzwi wejściowe producenta Kraków. Bardzo fajnie się zgrały, tak moim zdaniem, z tą cegłą. Bardzo fajnie się to ze sobą łączy. No i sobie wejdziemy do środka. No i tutaj widzimy, że naszego pracownika, nie będziemy go pokazywać, wiecie, RODO. No jak się wchodzi, tutaj w prawo się skręca i ma się kotłownię. Proszę nie zwracać uwagi na takie warunki robocze, to jest jak najbardziej naturalne. Tutaj widzimy, że pracownik właśnie się zajmuje rozdzielnicami, czyli oczywiście każdy lokal będzie posiadał taką rozdzielnicę, która później zostanie sprawdzona przez naszego pana elektryka. No i tutaj sobie wchodzimy, mały korytarz. Tutaj zawsze panie sobie wolą powiesić jakieś lustro, żeby się wyszykować przed wyjściem. No i teraz jesteśmy w łazience. Łazienka ma około dziewięć do dziesięciu metrów kwadratowych. Mamy taką wnękę, czyli tutaj się zmieści albo większy prysznic, albo mniejsza wanna. E, oczywiście ściany są tynkowane, jak najbardziej już są przygotowane do malowania bądź tapetowania. Mamy wylewki podłogowe e, zrobione na parterze, ogrzewanie podłogowe. No i teraz tutaj mamy salon z kuchnią, około trzydziestu metrów kwadratowych, miejsce tutaj, żeby się zmieścił aneks kuchenny, wszystkie rozprowadzenia są jak najbardziej zrobione, odpływy. I w tym miejscu akurat będzie można później stanąć, sobie zmywać naczynia, patrzeć, co się dzieje u siebie na ogródku, obserwować sytuację.
Więc w taki właśnie sposób się to prezentuje. Widzimy tutaj okna. Przez to środkowe właśnie, przez te drzwi balkonowe będzie można później wyjść na taras, ponieważ oczywiście będą tarasy, będziemy je robić dla naszych klientów. dwa i pół na pięć. No i teraz jesteśmy z Wami w e, sypialni. Jak najbardziej też będzie mogła służyć jako gabinet. Mamy tutaj też takie okno, które nam e, mm, pozwala zobaczyć działkę, widok na własny ogródek. Sufity oczywiście zrobione z płyty G K. E, miejsce, gdzie później stanie szafa, żeby ubranka przechowywać. No i pomiędzy drutami oczywiście stanie łóżko. No i sobie wracamy tutaj z powrotem do salonu. Widzimy, jak to się prezentuje z takiej właśnie perspektywy. W ten sposób. No i tutaj mamy taką konstrukcję, schody. W taki właśnie sposób to zostawiamy. No i tutaj wszystkie druty oczywiście podpisane. No i wejdziemy, zapraszam Was na górę, zobaczyć poddasze. Te schody później oczywiście będzie można przerobić według własnych życzeń, zrealizować jakikolwiek pomysł. No i na górę jak się wchodzi, to ma się na wprost łazienkę i po prawej, po lewej stronie sypialnię. Łazienkę chciałabym Wam pokazać, ale mimo wszystko jest za ciemno, ale uwierzcie mi, że łazienka ma około sześciu metrów kwadratowych i tam na spokojnie zmieści się wanna. Sypialnię tutaj mamy około piętnastu do szesnastu metrów kwadratowych, jest dosyć sporo miejsca. Też takie sufity z płyty G K i jak najbardziej pod tymi skosami można przechowywać jakieś rzeczy. Okna dachowe mamy z Veluxa. No i zaletą właśnie tej całej inwestycji jest to, że zrobiliśmy ściankę kolankową, która podnosi poddasze o sześćdziesiąt centymetrów, co daje takie poczucie i sprawia, że nie czujesz się za ciasno, jak jesteś na górze, czyli na poddaszu. No i drugi pokój, druga sypialnia też ma około piętnastu do szesnastu metrów kwadratowych, też miejsce pod skosami do przechowywania rzeczy. Mm, taką właśnie mamy tutaj podłogę zrobioną i takie duże okno, które, które naprawdę zapewnia, że ten pokój będzie miał bardzo fajne oświetlenie. No i tutaj obserwujemy widok e, z pokoju na górze. Także tak to się prezentuje. Sąsiedzi są mili, sympatyczni. Także dziękuję za uwagę, zarabiajcie, kupujcie, ale nie dwupiętrowe.